Witajcie, moi drodzy przyjaciele. Tu mamy mapkę polityczną Europy. Jeszcze przynajmniej teoretycznie aktualną, chociaż sami dobrze wiemy, że to się zmienia z godziny na godzinę. Dzisiaj chciałem powiedzieć, kto moim zdaniem nadal sprzyja Władimirowi i Rosji, jego szalonym planom. Przypominając tam Białoruś, która jest rządzona przez tego wąsatego wieprzka, uzależnionego całkowicie od wsparcia politycznego Władimira. Się ostatnio Izrael uaktywnił. No, tutaj on się poza Europą, chociaż politycznie, kulturowo czuje się związany z Europą. Nawet ich premier poleciał do Władimira, cały świat udaje, że nie chce z Władimirem, no ten nawet nie udaje. Nie zamknęli przestrzeni powietrznej, potem poleciał do Niemiec, do Francji ma lecieć. Z początku myślałem, że jemu chodzi tylko o to, że tam ten Babi Jar bombardują i inne tam miejsca związane z Holokaustem, tak? To, to, bo to, to, to ich tam chyba prze, przejęło tylko w całej tej wojnie. Nie to, że miliony tam ludzi uciekają, giną, ale żeby pomnik w Babim Jarze Ruscy zbombardowali. No, no jeszcze w tle jest ta, ta, ta ropa, tak? Bo Amerykanie chcą, żeby Iran zwiększył eksport. Chociaż to też jest tam śmieszny ruch, bo Ruscy będą do Iranu wysyłać, a Iran będzie ruską ropę dalej w świat. No, ale przynajmniej będziemy udawali, że blokujemy Rosję od ropy. No bo to, to blokowanie od, od, od ropy, gazu i węgla to wydawało się oczywistym ruchem, ale nie jest oczywistym ruchem. Teraz już wracamy do Europy, bo blokowany jest system SWIFT. Tak, niby został nałożony, ale się okazuje, że dwa banki, które rozliczają rachunki za gaz i za ropę naftową, są wyłączone z tego, a potem dziennikarze wgryźli się w temat i okazuje się, że te pozostałe banki niby zablokowane, to po prostu rozliczają się poprzez te niezablokowane banki. No, a ty, głupi człowieku, który siedzisz przed telewizorem, internetem czy radiem, wierz w to, że ci politycy z zachodu coś zrobili. Tak? A systemem SWIFT w Europie, całą gospodarką europejską zarządzają Niemcy. Niemcy i oni są hubem, dystrybutorem zarówno ropy, jak i gazu. Już pomijam to, że, że zarówno e, rurociąg Przyjaźń, no, nazwa jak, jak najbardziej adekwatna do współczesnej sytuacji, ale też gazociąg jamalski też biegną przez Polskę. Nie słyszałem, żeby u nas którykolwiek odważny polityk, nawet z tego niby bardzo patriotycznego PiSu, powiedział tak, zakręcamy jedną, drugą rurę. Nie słyszałem. Płynie tam ten surowiec dalej tamtędy.
No, o. Emmanuel Macron się popisał. Do swoich y, biznesmenów takich najbogatszych, mających największy wpływ, powiedział, żeby pochopnie czasem nie wycofywali się ze współpracy z Rosją, bo według jego danych to ta wojna raz, dwa się skończy, trzeba będzie chwilę poudawać, że nie lubimy Władimira i Rosji, a potem trzeba będzie handlować, tak? No. Tak, Niemcy, Francja, już pominę Węgry tam, no to tutaj to, to jest dramat, bo to nasi niby jedyni przyjaciele, oni prawie całą gospodarkę uzależnili tam na, na współpracy z Rosją i z Chinami, no tam Chiny jak Chiny, no ale tam, no, Rosja to dramat, no. Te, też ich, też ich rozumiem, no też nie chcą zrujnować gospodarki, też chcą mieć jakąś alternatywę. A są w kropce, no chociaż, chociaż to nasi przyjaciele, ale taka ciekawostka, to chyba był dwa tysiące dziesiąty rok i Władimir wysłał zapytanie do nas, do Polski i do Węgier, czy jakby rozbierał Ukrainę, czy byśmy się podłączyli do, do tego rozbioru. No to u nas na, nawet Radek Sikorski, to Radek, no chłop stary, Radosław Sikorski, który był wtedy ministrem spraw zagranicznych, w imieniu naszego jaśnie oświeconego słońca Peru, tak, Don, Donalda Tuska, odpowiedział, że w rachubę nie wchodzi żadne rozbieranie Ukrainy. A wiecie, co pan Viktor Orban odpowiedział? O, sobie po, poszukajcie. Utworzył od razu wtedy ministra do spraw Zakarpacia, bo jego interesuje o tutaj. O. Zakarpacie, taki no, skrawek taki tam Ukrainy przylegający do, do, do Węgier, tak? Tam jest duża mniejszość węgierska. I do, do, do dziś nie słyszałem, żeby tego ministra do spraw Zakarpacia tam zdymisjonował, czy w ogóle zlikwidował ten urząd. I tu jesteśmy w kropce, bo my jesteśmy tam na anty do, do putinowskiej Rosji, to chcę powiedzieć do putinowskiej, bo naród rosyjski jest ogłupiony po prostu w dużej mierze. No tam, tam też jest wielu, wielu jest zwolenników Władimira, to nie mówmy, że tam on tam sam jeden taki jest szalony. Nie, z Władimirem jest jak z Hitlerem i z Niemcami. Tam też większość Niemców popierała i do, do dziś popiera i jest zachwycona Hitlerem, tak? Tylko pretensje jak Niemcy mają, mieli do Hitlera nie o to, że był zły, że był draniem, mordercą, tam psychopatą, tylko że mu się nie udało. No. I to do Władimira też tam część będzie ma i będzie miała pretensje nie o to, że, że tam jest draniem, tam terrorystą międzynarodowym, tylko, tylko że nieudolnie to wszystko zrobił. To musicie o tym wiedzieć. Musimy o tym wiedzieć, bo, bo to, to wszystko niestety nas mniej czy bardziej dotyczy. Także tak to wygląda. To Niemcy, Francja, tam nie wiem jak te inne mniejsze kraje tam, no one, one tam się nie muszą nawet wychylać, bo to w Europie to te dwa, dwa kraje zarządzają, Wielka Brytania wyszła i patrząc pod, pod uwagę tam, jaki tam w tym, w tym eurokołchozie, jakie to są ruchy, to, to no, nawet uważam, że słusznie zrobili. No. Tam problem mają ci Szkoci i Walijczycy, bo, bo tam Czułem się jakby trochę oszukani, no ale to niech robią referendum, niech się odłączają, tam niech, niech każdy naród robi co chce. To oddzielny temat. Także to, to tyle w Europie, tak? Już nie będę przekręcał mapy, bo tam Chiny, Chiny są rozdarte, bo też im Władimir obiecał, że tam tydzień, góra dwa i będzie po wojnie. Oni też, też się ucieszyli, nawet nie ukrywali, że, że, że ach, to nawet fajnie, że, że Zachód blokuje Rosję, tak? Bo wtedy im się ten rynek szerzej otworzy na wszelkie ich tam chińskie badziewie. No ale też sobie uzmysłowili, że jak ta wojna będzie trwała, to wszystko jest yy, blokowane. To i te pociągi wiążące chińskie badziewie przez Rosję, tam Białoruś czy Ukrainę do Polski i dalej do Europy, do, do Rumunii, to, to już nie będą jechały, jest utrudniony ten handel, no, więc, więc ich ekonomia na, na, na tym, że się ta wojna przeciąga, to, to traci. Też im nie chodzi o to Chińczykom, że, że Rosjanie źle robią, że mordują, gwałcą, palą, równają z ziemią całe wioski, miasteczka, czy, czy nawet całe dzielnice w Charkowie czy Kijowie. Tylko że ich ekonomia może potencjalnie na tym stracić. No i a, no jeszcze rodzy, rodzynek na torcie, wisienka, Turcja, Turcja, no to jest... Pozdrawiam wszystkich Polaków, w szczególności te nasze Polki mieszkające w Turcji. Posłuchajcie, drodzy Polacy, drogie Polki z Turcji. No, Turcja jest niby w NATO, no to jest takie NATO, że Grecja się boi ich tam jak diabeł święconej wody. To, to zresztą ja bym tak podobnie do, do, do Niemców podchodził, bo to też taki sojusznik, że co do czego przyszło, to by nam nóż w plecy wbił, a nie tam rękę podał. Nieważne, nie będę tematu rozwijał, to może moje fobie antyniemieckie. Turcja. Turcja nie zamknęła przestrzeni powietrznej, nie zamknęła cieśnin. Yy, ruscy biznesmeni w ogóle tam wszyscy Rosjanie tam, no tam jeszcze Serbia współpracuje, ale Serbia to tam te też. Serbia jest mało, mało liczącym się krajem. To przepraszam wszystkich Serbów, no ale to, to mówię jak jest. No, natomiast Turcja tam, no, Ukraińcy się cieszą, że ten drony im tam sprzedali, bo nie wierzę, że Turcy im dali za darmo. Te Bayraktary, czy jakim tam, no, tam trochę tymi dronami porozrabiali, na, na, poatakowali te kolumny rosyjskie. No ale w zamian za to tu przestrzeń otwarta, tam cały ruch się może odbywać do Rosji powietrzny, tam z, z reszty świata właśnie. No. A nawet się cieszą, bo ich się gospodarka ożywiła, linie lotnicze się rozkwitają w Turcji, bo Ruscy latają teraz głównie przez Stambuł. No, lecą do Stambułu, jak chcą lecieć gdzieś dalej, to, to, to się mogą w Stambule przesiadać. No. I tu no, wszyscy próbują tą Rosję blokować, osłabiać ich potencjał, a Turcja niby sojusznik z NATO, ale jakieś takie dziwne ruchy. Już wspominę to, że tam zakupowali tam systemy, systemy antyrakietowe od Rosji i tak dalej, i tak dalej. I to też nie wiem, no to, to, to na dwoje babka wróżyła, bo z jednej strony bo, no, może chcieli udawać, że się kumplują z ruskimi, a może się faktycznie chcą kumplować. No a się okazało w Azerbejdżanie, że oni te systemy zbadali i tak dalej. I potem Azerów też uzbroili w te drony i Azerowie mogli Armenii skumplowanej z Rosją z kolei tam, no nieźle wlać wtedy.
Także różne są takie to ciekawostki. Ogólnie to, to powiem, powiem tak, że tam no, każdy tam patrzy tylko za swoim interesem. Wszyscy krzyczą, nie lubimy Rosji, to też krzyczą, nie lubimy Rosji, a po cichu robią tam swoje interesy. Tam innych tam państw nie będę wymieniał, tam, że, że Włochom, Hiszpanom zimno, bo bez gazu, no to tam nie będę wspominał. Na razie przynajmniej oficjalnie tam udają, że są za tymi sankcjami i tak dalej. Natomiast inne, no, no, to tylko powiem, że przypomnę, dwa tysiące czternasty rok, sankcje były na Rosję, Rosja sankcje zwrotne tam na Polskę, co uderzyło w nasze rolnictwo, a rolnicy francuscy, holenderscy poprzez spółki zakładane na Białorusi na przykład handlowali z ruskimi na całego, no i się śmieli, że po prostu wykolegowali nas z rynku. Takie ciekawostki. No ale to tak jest w tym, w tym świecie i tak dalej. Jak się nie pilnuje swojego interesu, tylko się bajki opowiada, że jest lepsze lotnisko w Berlinie czy gdzieś tam, to potem się tak wychodzi. No. Dzięki za słuchanie, pozdrawiam, cześć.